Cześć, z tej strony Lucky. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie robić dalsze zadania z Avalonem. Eee, e, e, będziemy sobie robić właśnie zadanie o pierwszym kamieniu Avalon, wioska Holiday. Nie przedłużaniem, zaczynajmy. Jesteśmy już koło Wale- Avalona, oczywiście mówi nam, hmm, ciekawe. Eee, dobrze. Przyjrzałem się naskalnym runom, o których mówiłaś. Naprawdę fascynujące, Martin. Runy opowiadają historię pradawnego rytuału, którą otwierał, który otwierał górę. Cokolwiek to znaczy. Mississippi, Mississippi, Jones, Mississippi, nie wiem, jak to się czyta, przepraszam was. Musiał odkryć rytuał i ukryć tam skarb. Dobre wieści są takie, że druidzi uczą się tego rytuału w przedszkolu. Więc doskonale wiem, jak je otworzyć. Aby otworzyć górę, musisz zebrać cztery różne kamienie. Będą później potrzebne do rytuału. Ale najpierw musimy znaleźć kamienie. Pierwszy z nich to czerwone sk- czerwona skała wulkaniczna, którą znajdziesz w górach na końcu pól Enerwit. By zdobyć ten kamień, musisz znaleźć drogę w głąb gór. Nie jestem pewny. Pewna? Nie jestem pewna, to nie jest chłopak? Jak? Ale jestem pewna? <laughs> Serio? Że myślisz, jak to zrobić. Może będziesz mogła poprosić tam kogoś o pomoc. Pierwszy kamień. I teraz gdzie my mamy jechać? Um, L. W toku. Pierwszy. Jedź do północnej części pól Enerwit. Kiedy tam dotrzesz, spróbuj znaleźć drogę do serca góry, by zdobyć trochę czerwonej skały wulkanicznej. Możesz poprosić tam kogoś o pomoc? Zapytajnik. To lecimy tam. Hmm, zobaczmy na mapce, gdzie to jest. Włączmy sobie ikonę mapy. Cyk. Tutaj. Aha, to ja tam zobaczymy się, kiedy dojadę. Po drodze chciałam wam pokazać, co znalazłam. Coś takiego, jak przejeżdżamy koło tego kamienia druidzkiego, jest to jakaś dziwna taka mgiełka. Taka tutaj ruszająca się, widzicie to? Ruszająca się na trawie. To tylko tutaj jest. Albo nie tutaj, tam też jest. I tu. Zobaczmy, czy będzie dalej. Taka, patrzcie, tutaj tak, o tak, widać. I to jest taka kreska. Dziwne. Wszędzie ta mgiełka jest. Tutaj. Mgiełka taka.
Patrzcie. O, taka mgła dziwna. Zobaczmy, dokąd ona jest. Dotąd. I tutaj nie ma już jej. Tam tylko jest. Zrobię ciącie. <clears throat> O, tam jedziemy. O, tutaj przejeżdżamy właśnie, jak było, na, jak pierwszy raz, pierwszy mój odcinek nagrywałam, yy, to właśnie tą kolejkę tutaj robiliśmy. Powinno wam się tutaj wyświetlić, zobaczę, czy to znajdę. Ten odcinek. Znaczy na pewno znajdę, ale zobaczę, czy będę umiała wkleić. To sobie oglądnijcie, jak wtedy jeszcze nie umiałam nagrywać. <laughs> Budowaliśmy tą kolejkę do końca. Ale głównie mówiąc, mamy tutaj zadanko, widać yy, gdzieś, chyba tu na końcu, tak. Jak się tutaj jedzie. Mamy tu na końcu zadanie. Sorry, muszę, muszę to zebrać, bo ja zbieram zawsze. Okej, u tego pana. Dobrze, no to czytamy. O, tu jest ta pani Morse. Dobrze. Czerwona skała wulkaniczna? Czerwona skała wulkaniczna? Mam mnóstwo wulkanicznej skały. Weź ile potrzebujesz. Kiedy wysadzimy tunel, napełniamy nią ciężarówkę. Za ciężarówką. Są tam. Tym, są za tamtym klifem. Okej, to my dziękuję. Aha, tam, na dole? Nie. Tu, tu gdzieś są. Za klifem. Serio? To znaczy, że gdzie? Tutaj gdzieś. To jest klif. To na klifie. Czy za klifem? Tam na dole? Dobrze, tutaj widać, że są tu na dole te czerwone skały wulkaniczne. My mieliśmy jedną przynieść, ale... Nie, jedną przeniesiemy. Ja już bym wzięła od razu więcej, gdybym ja była tą dziewczyną. No to teraz tylko jedziemy do tego Avalona ponownie. Aha, gdy przyjeżdżałam tutaj, e, zauważyłam to, co niektórzy już nagrywali o tym. Że to może być jakaś zapowiedź fabuły. No, nie ciężko jest, nie ciężko ich nie zauważy, zauważyć, czy nie zauważyć. No. Widać się bardzo tam, więc ta mgła. I tutaj też jest ta mgła. Tutaj wszędzie jest ta mgła znów. Ja ją pokazywałam wszędzie, tu jest znów ta mgła. A my tymczasem jesteśmy już u Avalona.
Mamy u niego zadanko. Dobrze, to sprawdzę się tutaj. Avalon jak zawsze dziwnie chodzi. Doskonale, Martine. Ta czerwona skała wulkaniczna będzie doskonała. Ha. Dobrze, my już będziemy kończyć i będziemy nagrywać w następnych odcinkach, jak zdobywamy inne kamienie runiczne. Zrobię z tego takie serie. Ja będę już kończyć. Napiszcie w komentarzu koniecznie, bo ostatnio właśnie yy, będą, niedługo będą dodane nowe kuce walizkie, więc yy, lepiej się pospieszcie z kupnem starszych. Są one tutaj na południowym kopycie, gdzie, yy, u tego, u pustelnika Hermita. Kosztują trzysta chyba dziewięćdziesiąt Starcoins. A jak ich nie widzicie, to takie ostrzeżenie. Yy, jak ich nie widzicie, tych koni, to może być to przyczyną, yy, dlatego, że nie macie zrobionego zadania zaufania u Hermita, pustelnika. Musicie mieć zrobione zaufanie, czyli musisz mieć na sto procent wszystko, musisz mieć cały załadowany pasek reputacji u niego. Ja już mam je odblokowane, więc ja je pewnie kupię na którymś z odcinków, ale to jeszcze nie w tym tygodniu pewnie, zobaczymy. Może jutro. Ja już się będę z wami żegnać. Pa, pa!